Sprawdź, czy wszystkie okiennice są porządnie zamknięte.
Oui, oui, osiłku.
Nat mówi, że nadchodzi huragan. Co ty na to, pracusiu?
Jeśli Nat mówi, że nadchodzi huragan, bo powiedziały mu zwierzęta, to nadchodzi huragan.
W porządku, proszę pani. I hop. No, teraz żaden wiatr was nie wysmerfuje. A cała przyjemność po mojej stronie. Ma pani rację. Widzę, widzę. Huragan uderzy lada chwila.
Jej, łasuchu, twój uszczelniacz wygląda jak lukier waniliowy.
Lukier waniliowy, co ty pleciesz, pracusiu? <laughs> To masło orzechowe. Mm.
Nie martwcie się, moje słodkie maleństwa, będziecie bezpieczne.
Już wszystko zasmerfowałeś, Lalusiu?
Abso smerfnie, pracusiu.
Dobra.
Tatuś nie pozwoli, żeby coś się stało jego słodkim maleństwom. Mm, mm, mm. Bo tatuś kocha swoje maleństwa. Mm, mm, mm.
Uszczelnić klapy luków, opuścić grot, zwinąć takielunek, chłopcy, odwiązać liny na rufie, będzie wiało i to nieźle. Ruszać się, chłopcy, szybko!
Kończysz już, marzycielu?
Tak jest, pracusiu, jest dość czasu, żeby wszystko sklarować.
Świetnie. <laughs> Uwielbiam ten żeglarski żargon. Widział ktoś śpiocha?
Widziałem go w młynie, pracusiu. Ciamajdo!
Śpiochu! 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 Gdzie jesteś? Śpiochu! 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 Nadciąga huragan, a ty miałeś porządnie zabezpieczyć młyn.
Huragan, zabezpieczyć młyn, jasne, pracusiu. O, cześć, pracusiu, a co tu smerfujesz?
Nadciąga huragan, śpiochu, pamiętasz? No, zamknij wszystkie okiennice, zarygluj wszystkie drzwi, szybko! A najważniejsze, sprawdź, czy mechanizm jest porządnie zasmerfowany, bo jeśli skrzydła się odblokują i tylko nie zaśnij, to może być sprawa życia lub smerfa.
Nie zawiodę cię, pracusiu.
No dobrze, wpadnę tu później.
O, o, nie ma mowy, nie mogę zasnąć. To sprawa życia lub smerfa. O, a, o, ej, a, ej, ojej, a. A, ta, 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 ta. O, o, ojej, o.
Szopa?
Tak, jest.
Studnia?
E, mm, no, już prawie.
Pozostaje tylko młyn.
Pójdę sprawdzić, papo Smerfie. Kazałem śpiochowi wszystko zrobić.
Śpiochowi? Pozwoliłeś śpiochowi zabezpieczyć młyn?
A jak inaczej ma się nauczyć odpowiedzialności? Poza tym w sprawie życia lub smerfa nas nie zawiedzie. Och, śpiochu, śpiochu, jeszcze nic nie smerfnąłeś. Śpiochu, śpiochu, gdzie jesteś? Śpiochu, coś ty narobił, coś ty narobił!
Co?
Powiedziałeś, że nie zaśniesz. Powiedziałeś, że mogę na ciebie liczyć.
Och, ale ja...
Smerfy, smerfy!
A.
Osiłku, Nat, chodźcie ze mną szybko! Smerfetko, smerfetko, potrzebna twoja pomoc w młynie. Śpioch zawalił sprawę!
A, a.
Ważniaku, musisz mi pomóc!
Chodź z nami! A, ale co się smerfuje?
Musimy zabezpieczyć młyn, zanim huragan rozniesie go na kawałki!
O, o, o,
Smerfetko, okna! Ważniak, Nat, drzwi!
o,
Osiłku, pomóż zablokować mechanizm!
Gotowe!
A, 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 szybko, Nat, zawsze powtarzam, żebyś... A, uważaj, ojej!
Przepraszam.
Nie bój się, mój malutki, wszystko będzie dobrze.
Wszystko będzie dobrze, maleństwa. Wszystko będzie dobrze. Tatuś was chroni, od tego ma głowę i o was myśli.
O, jaka straszna burza, ale najstraszniejsze, że nie mam polewy do budyniu.
o, e, cześć, łasuchu.
Smerfie Ciamajdo, wcale na ciebie nie czekałem.
Muszę zatrzymać wiatrak, osiłku! Nie mamy nad nim kontroli!
Wiem, wiem.
Pomóc ci, pracusiu? Mogę pomóc?
Nie, to przez ciebie mamy kłopoty, śpiochu!
Nie chciałem zasnąć, pracusiu, szczerze. Bardzo się starałem.
Już dobrze, śpiochu, nie czas na gadanie!
Na pomoc! Nat, smerfuj coś! Mój delikatny, błyskotliwy mózg jest w niebezpieczeństwie! Ach jej!
O, ja...
Nic wam się nie stało?
Wszystko w porządku, ale już nie zatrzymamy skrzydeł wiatraka. O nie!
O nie! Au!
O nie!
Niebywałe, po prostu straszne.
O ja...
A!
Au!
Wszyscy są cali?
Chyba tak.
A, to dopiero jazda, co?
Ach, możesz to smerfnąć jeszcze raz?
To dopiero jazda.
Na smerfa nigdy w życiu tak się nie bałem.
A, zobaczymy, czy uda mi się wysmerfować, gdzie jesteśmy. A, ajaj, na pomoc, na pomoc! Czy mi ktoś pomoże? Na pomoc! Tak jak myślałem, jesteśmy w powietrzu.
Ale nie na długo, ważniaku. Mam nadzieję, że umiesz pływać, bo smerfujemy do oceanu.
O nie! Trzymajcie się! Trzymajcie!
Okropne, żeby wrażliwy smerf musiał tak cierpieć!
Wszyscy cali?
O, chyba tak. E, w porządku, ważniaku?
Nie, nie, nie jest w porządku. Wszystko jest rozmazane. Pewnie doznałem wstrząsu mózgu, pewnie. <laughs>
Och, na smerfność! Jesteśmy w wulkanie!
W wulkanie?
O, no, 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 to mamy problem.
Słyszałeś, śpiochu? Słyszałeś, w jakie kłopoty nas wsmerfowałeś?
Sądząc po pokładach lawy, mogę powiedzieć, że ten wulkan wybucha tylko raz na pięćset lat.
No, jedna dobra wiadomość. Skoro ten wulkan wybucha tylko raz na pięćset lat, a psosmerfnie nic nam nie grozi.
Choć raz ważniak ma rację. Będziemy się wspinać. Wysmerfujemy z tego wulkanu za jakiś, <laughs> może tydzień albo...
A kiedy doszło do ostatniego wybuchu, pracusiu?
No... Y, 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 zgodnie z moimi obliczeniami, dokładnie pięćset lat temu. Co do dnia. E,
O, czyli co?
Wulkan wybuchnie?
Dzisiaj. E.
Huragan mógł wyrządzić jeszcze więcej szkód, ale byliśmy przygotowani.
Jasne, wiatr mógłby zniszczyć mi cerę.
Szybko, Smerfy. Wiatrak! Wiatrak!
Co się stało, papo Smerfie? Młyn został uszkodzony?
Nieuszkodzony, marzycielu, cały wiatrak został porwany.
Ojej!
A co gorsza, zabrał ze sobą sześcioro moich małych smerfów.
Co teraz zrobimy, papo Smerfie?
Musimy przygotować twój żaglowiec i podążyć za burzą. Jest szansa, że ich znajdziemy. Jeśli w ogóle przeżyli.
Załadujemy prowiant i natychmiast wypłyniemy.
Tak jest, papo Smerfie.
Przy odrobinie szczęścia może...
O nie! Burza zniszczyła mój statek!
<laughs> Ojeju, papo Smerfie, teraz już nigdy ich nie uratujemy.
Straciliśmy ich na zawsze.
Nie cierpię tracić na zawsze.
Dosyć, Smerfy. Naprawimy statek i wyruszymy za nimi.
Ależ, papo Smerfie, naprawa statku bez pracusia jest niemożliwa. Przecież to on go zbudował.
O, no, ma rację, papo Smerfie.
Ale chwileczkę. Dla smerfów nie istnieje słowo niemożliwe.
Nie cierpię niemożliwe.
Nieraz pokonywaliśmy wielkie przeszkody i teraz też pokonamy.
Chodź, ważniaku, musisz mi pomóc.
Nie jestem pewien, jaką zasadę smerf dynamiki zastosować w tym przypadku. Jeśli smerferon jest podłączony tu, wtedy jego działanie będzie...
Ważniaku, smerf dynamikę zostaw pracusiowi.
Świetnie, nie ma sprawy. Jak zawsze jestem tylko samotnym głosem smerfującym na puszczy.
No dobra, teraz smerfnijcie trochę w prawo. Właśnie tak. Ważniaku, możesz smerfnąć smerfolizer?
Rozumiem, że to najważniejsza część.
Absosmerfnie.
Mądrze zdecydowałeś, pracusiu.
Jeśli się zepsuje, możemy smerfować bez niego.
Ajej! Och.
Tu się zaczyna robić gorąco.
Jeszcze tylko kilka godzin i wysmerfujemy.
Och, pracusiu, myślisz, że ten wirus Smerfer zabierze nas stąd na czas?
Jasne, że tak, smerfetko. Mam nadzieję.
Co mam smerfować, pracusiu? Jak mogę pomóc?
A, jej, śpiochu, chyba mógłbyś...
Nie potrzebujemy twojej pomocy, śpiochu, a nawet nie chcemy twojej pomocy. Nie byłoby nas tutaj, gdyby nie twoja pomoc. Jeśli smerfniemy w zaświaty w tym wulkanie, wszystko przez ciebie. A, a jej, a, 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 a. No myślę, że mu wygarnąłem.
A co ty smerfujesz, pracusiu? Uważasz, że to moja wina?
Wiesz, śpiochu, ym, ja...
Nieważne. Chyba ważniak ma rację.
Och, ważniaku, to było wstrętne.
Nie martw się o mnie, smerfetko. Zesmerfuję wam z drogi, póki nie skończycie.
Krawiec zaraz naprawi żagiel, marzycielu. Kiedy załatamy dziurę, statek będzie jak nowy.
Opuszczaj, farmerze! Jeszcze trochę? Dobra!
Smerfnij trochę w lewo! Szybciej! Mamy mało czasu!
No, udało nam się, kochani.
Miałeś rację, papo Smerfie.
Uwaga, farmer, odcinaj cumy!
Hurra!
Udało się!
No, kapitanie marzycielu, wypływaj na ocean, a ja określę kurs.
Tak jest, papo Smerfie. Uwaga, wilki morskie! Postawić grot!
I raz, i dwa, i raz,
Podnieść bezanmaszt i sprawdzić umocnienie lin. Wszystko po kolei.
Och, mam nadzieję, że ich znajdziemy.
Que sera, sera, Lalusiu.
Po hiszpańsku? A co to znaczy?
Skąd mam wiedzieć? Nie znam hiszpańskiego.
Jestem do niczego, ciągle nawalam. Zawsze łapią mnie na spaniu. Jestem zbyt zmęczony, żeby myśleć. Muszę się z tym przespać.
Śpiochu, śpiochu, smerfy potrzebują twojej niezwykłej siły, legendarnej odwagi i niewiarygodnie jasnego myślenia. Rzecz jasna, jeśli jesteś zbyt śpiący.
Nie, nie, smerfetko. Choć sen jest bardzo smerfny, nawet w połowie nie jest tak smerfny jak pomaganie smerfom w potrzebie. W czym mogę pomóc, smerfetko?
Musisz pozbyć się strasznego potwora, który atakuje wioskę.
A, jeszcze jeden potwór, co? No, wystarczy mi smerf katapulta i cebula.
Och, śpiochu, jesteś taki odważny, taki mądry, taki... Och, cebula!
Nie bójcie się, smerfy, pozbędę się tego wielkiego potwora. Dziś wszyscy będziemy spać spokojnie.
Hurra! Masz tu cebulę.
Dziękuję, a teraz posadźcie mnie na katapulcie i bierzmy się do roboty. Mm, miałem bardzo smerfny sen. Mm. Odpal, kiedy będziesz gotowy, pracusiu.
Och, śpiochu, jesteś odważny i silny i taki przystojny. Dam ci wielkiego całusa.
Dziękuję, smerfetko, ale mój całus zwala teraz z nóg.
Ach, ach, śpiochu, jesteś taki, taki, taki. Ach.
A, a, a.
Ciągnij!
Żeby tylko tak dobrze latało, jak wygląda.
Czas się przekonać. Smerfować na stanowiska. Wulkan wybuchnie lada chwila.
Smerfujemy!
Pójdę po śpiocha!
Szybko, smerfetko!
Śpiochu!
Przygotujcie się do smerfnięcia. Za chwilę smerfujemy.
Lećmy już, lada chwila będzie wybuch.
Czekamy na smerfetkę, która poszła po śpiocha.
O nie, śpioch nas wykończy. Jeśli będziemy tracić czas na szukanie, wszyscy smerfniemy. Smerfetko, zostaw śpiocha. Wrócimy po niego po wybuchu wulkanu.
Zapnij się, ważniaku, zaraz przyjdą.
Śpiochu, śpiochu, już czas!
Śpiochu, śpiochu, obudź się! Musimy, musimy...
Nie śpię, Smerfetko, zostaję.
Co?
Nie zasługuję na to, żeby żyć. Zawiodłem swoich przyjaciół, zasnąłem i przeze mnie wszyscy skończyli w wulkanie.
Nie bądź śmieszny, nie zostawimy cię tutaj.
Zacznijcie smerfować, już są!
Ojej, ojej, a, a.
Przypnij się mocno, smerfetko!
A gdzie ja mam usiąść, pracusiu?
O tam, śpiochu!
Ale tu nie ma pedałów.
No jasne, nie chcemy twojej pomocy. Na tobie nie można polegać.
Ważniaku, zaprojektowałem napęd na pięć smerfów. Trudno, śpiochu.
Lećmy już, pracusiu! Szkoda czasu na gadanie.
Cała smerf naprzód!
Jasne, miłych snów, śpiochu. A my musimy smerfować, ratując życie.
Cała naprzód!
Ojej.
Smerfować dalej! Jeszcze nie jesteśmy bezpieczni!
Czekajcie, smerfy, ja się tym zajmę! Trzymać się! Smerfujcie, smerfy, smerfujcie!
A, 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 zginiemy!
Więcej mocy!
Zginiemy!
Tylko spokojnie!
Udało się, śpiochu, udało!
No tak, udało mi się! Och! Smerfujcie dalej, tu nie możemy lądować.
Aha, aha, dłużej już nie mogę. A,
Ja też nie!
a, a.
Znajdź miejsce do lądowania, śpiochu!
Na razie nic nie ma. Smerfujmy stąd!
Skaczcie!
O, moja głowa! Au, ale guz!
A.
O, mały włos. Przez chwilę myślałem, że już będzie po nas.
Może się nie rozczarujesz, osiłku. Jeszcze może być po nas.
A.
Smerfy, smerfy, patrzcie, jesteśmy uratowani. Zobaczcie, jakie statko morświnów. Widzę, że chcą nas zabrać do domu. A!
To nie morświn, ważniaku, to rekin!
Rekin? O, cze, cze, cześć, panie rekinie, jestem Smerf, ważniak. No, no wie pan, smerfy takie kochane, słociutkie przyjaciele wszystkich zwierząt. <laughs> Widzicie? Chyba o nas nie słyszą.
O nie! Co my teraz zrobimy?
Hej, rekiny, nie możecie nas zjeść. Niebieska żywność wywoła u was niestrawność. Uwierzcie mi, wiem, co mówię. Naprawdę.
Nat, daję słowo, że mnie czasem zadziwiasz.
O, nigdy w życiu nie było mi tak zimno.
Ani tak mokro.
A ja nigdy nie miałem takiej intelektualnej stymulacji. Naprawdę.
Co to jest, pracusiu?
Nic takiego, Smerfetko. Mój specjalny smar do osi. Posmarowałem się, bo uderzyłem się w głowę.
Ale śpioch też się uderzył w głowę. Nie zaspałeś przy pracy, śpiochu, tylko się uderzyłeś. Smerfy, musimy go przeprosić.
Szczególnie po tym, jak nas uratował.
Właśnie.
Przepraszamy cię, śpiochu.
Przepraszamy cię, śpiochu.
Dziękuję wam wszystkim. Nie wiecie, ile to dla mnie znaczy, no bo ja...
Hej, patrzcie, patrzcie!
Statek Marzyciela!
Pewnie nas szukają.
Tutaj, papo Smerfie! Kapitanie Marzycielu, tutaj!
Na pomoc!
Tutaj!
Ratunku!
Na pomoc, papo Smerfie, widzę ich!
Wiedziałem, że ich znajdziemy. Obliczyliśmy dobrze moc i kierunek wiatru.
Nie cierpię wiatru!
Cała naprzód, marzycielu! Wracamy do domu, moi kochani, wracamy do domu.
Nasz nowy wiatrak będzie jeszcze bardziej smerfny.
Znakomicie, pracusiu. Czy śpioch wam pomaga?
Jeszcze jak, papo Smerfie. Mogę mu powierzyć każde zadanie.
Cieszę się, że to słyszę, pracusiu.
E? O. <laughs> Oczywiście, niektóre prace lubi o wiele bardziej.